Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Wszystko, co powinieneś wiedzieć o funkcji ILE.NIEPUSTYCH. Funkcja ILE.NIEPUSTYCH zlicza po prostu niepuste komórki w wartości w zakresie w tablicy. Czyli nieważne, czy to jest tekst, tekst, liczba zapisana jako tekst, Excel będzie tu zliczał. I jeśli będziemy dodawać wartości zahardkodowane, to też one będą zliczane, nieważne co to jest. I podobnie jak będziemy mieli tablicę tutaj przykładowych danych, to tutaj napisałem tablicę, która ma cztery elementy, czyli tu już mamy tak dwie komórki niepuste, tak jedna dodatkowa wartość i tu cztery, czyli w sumie powinno być siedem wartości i ile niepustych zlicza to bardzo dobrze. Podobnie datę i czas zlicza wartości logiczne, bo to niepuste komórki, niepuste wartości, tak? Zwykłe liczby oraz błędy, tak? Błędy nie są tak ignorowane, są liczone jako niepuste wartości i dla nas najistotniejsze jest, co jest niepuste faktycznie, bo tu komórki wyglądają na puste, mimo to mamy podliczenie jeden, bo w jednej z tych komórek jest napisana formuła równa się, tak, dwa podwójne cudzysłowy, czyli synonim pustego ciągu tekstowego. I tą wartość już funkcja ILE.NIEPUSTYCH zlicza. Dodatkowo jak sobie skopiujemy tą wartość i wkleimy do tej pustej komórki obok jako wartość, to ona też zostanie zliczana. Ma w sobie teraz niepusty ciąg tekstowy. To już jest coś według funkcji ILE.NIEPUSTYCH i niestety dla nas to często jest problematyczne. O ile jeśli mamy wynik tutaj formuły, nawet takiej prostej, czy tam wynikającej z jakichś testów logicznych, która zwraca właśnie pusty ciąg tekstowy, żeby nie pokazywał się żaden wynik, to funkcja ILE.NIEPUSTYCH to zlicza. Dodatkowo, jeśli właśnie zrobimy sobie test logiczny, tak, sprawdzający i odwołuje się do komórki, która jest pusta, tak, ta komórka jest faktycznie pusta, tak, ILE.NIEPUSTYCH zlicza tylko wynik tutaj. O, możemy sobie to dla pewności ograniczyć ten zakres do tylko do komórki A piętnaście i ta wartość jest zliczana, tak, komórka za to B piętnaście nie jest zliczana, więc mimo tego, że formuła w komórce A piętnaście odwołuje się do komórki B piętnaście i właśnie ta wartość jest zwracana, to ona, ten wynik już nie jest traktowany jako niepusty, tak, bo coś jest w tej komórce, jest ta formuła. I tu właśnie trzeba uważać. I jeszcze taka uwaga, że tak dwa podwójne cudzysłowy to nie jest to samo, co pusty ciąg tekstowy. To są dwa podwójne cudzysłowy, to jest tekst, tak, czyli nie zaczynaliśmy tu od formuły, Więc to jest tekst, tak? Próbując wpisać w formule podwójne cudzysłowy, mamy problemy, tak? To mnożą się podwójne cudzysłowy w kontekście i tu tak robi się to problematyczne, żeby zrozumieć, ile trzeba tych podwójnych cudzysłowów wstawić, żeby Excel formuła wstawiła te dwa podwójne cudzysłowy jako tekst, żeby się wyświetlało, ale to też tak, to nie jest pusta komórka, to jest właśnie najistotniejsza rzecz w funkcji ile niepustych, że tyle wartości cały czas, tak, są zliczane, czyli jak mamy formułę, nawet która odwołuje się, jej wynik jest z pustej komórki, to ona jest zliczana. Jak mamy zwracany pusty ciąg tekstowy, to jest wartość zwracana i tu tak najtrudniejsze do wykrycia. Tak? Pusta komórka była, ale wkleiliśmy właśnie ten pusty ciąg tekstowy. Ona też będzie zliczana. I funkcja ile niepustych właśnie wszystko to liczy. I w poradzie trzysta dziewięćdziesiąt cztery pomówimy sobie o, o ignorowaniu tych pustych komórek, które tak naprawdę nas tutaj mało interesują. Czyli podsumowując, funkcja ile niepustych, tak, liczy praktycznie wszystko w podanych zakresach tablicach, oprócz właśnie tych faktycznie pustych komórek. Tak? Nawet właśnie te komórki, do których są zwracane wartości, błędy też są zliczane.